Zakładanie żyletek teraz do rotacyjnej.
Tak, widzowie, i to będą trzy filmy z tego. Kurde, mi się trochę spać chce.
A ta pogoda jakaś taka.
Ale nabyliśmy ostatnio taką przyczepkę ładną. Kombajna, tutaj druga przyczepa, traktor tam. A krów dzisiaj nie będzie na odcinku. Panie Sławku, trzeba wyznaczyć codziennie godzinę, o której filmy będą wlatywać.
Zawalony robotą trochę jestem.
osiemnasta?
No. Kurwa, trzeba zatkać to dziurę.
To o... Kurde, i trzeba będzie wycinać. <laughs> Bo to się nagrywa. Turbo. A jak chcecie, widzowie, to zrobimy jakiś konkursik z panem Sławkiem.
Nagrywasz ty czy nie?
Tak.
W pracy jestem u siebie.
Panie Sławku, zrobimy jakiś konkursik?
Dobra, wyłącz, teraz wyłącz film.